Anna Wojtysiak, witam Państwa. Pomaga na różne sposoby i czyni to z sukcesami od wielu lat. Mowa o Caritas Archidiecezji Częstochowskiej. Trudno zliczyć tak naprawdę wszystkie akcje i działania, których jest organizatorem. My spróbujemy powiedzieć o kilku z nich. O tym porozmawiamy z wicedyrektor Caritas Archidiecezji Częstochowskiej, panią Beatą Kociołek. Witam bardzo serdecznie w naszym studiu. Dzień dobry.
I ja również witam, dzień dobry.
Pani dyrektor, Caritas pomaga najbiedniejszym i to właśnie głównie do nich kieruje swoje działania. Mówi się, że z roku na rok rośnie poziom ubóstwa w społeczeństwie. Rzeczywiście jest tak, że do parafii puka coraz więcej takich potrzebujących, biednych, czy też bezpośrednio zgłasza się do Państwa siedziby przy ulicy Staszica.
Na, na pewno skala y, potrzebujących zwiększa się zdecydowanie i, y, i zarówno i u nas na, na Staszica i w różnych naszych jednostkach, a także w parafiach, czyli w tych naszych jednostkach terenowych, tak? Bo Caritas Częstochowska obejmuje swoją właściwością całą archidiecezję, czyli część województwa śląskiego i łódzkiego.
Z czym to się wiąże tak naprawdę, że tych potrzebujących jest więcej? Nie wiem, ludzie masowo tracą pracę, na przykład obniża się stopa życia, jak to jest?
Ja myślę, że to, na to mają wpływ różne czynniki. I kiedy one wszystkie się zbiorą razem, tak, to powstaje problem. I nie zawsze rodziny są w stanie same sobie z tym problemem poradzić. Dlatego tak dużo organizacji, które udzielają pomocy i tak jest to ważny temat.
No takie rodziny wiedzą, gdzie mają się zgłaszać? Tak naprawdę od razu wiedzą, że mają przyjść właśnie do Caritas?
To jest, oczywiście to jest różnie, tak? Tak jak wspomniałam, my współpracujemy z parafiami i do nich jest najszybszy dostęp, tak? Dostajemy też informacje od księży proboszczów, że gdzieś tam właśnie w terenie jest potrzebna pomoc, ale też tutaj w Częstochowie myślę, że częstochowianie wiedzą, tak, że jest Caritas Częstochowska, która mieści się na ulicy Staszica pięć, a także różne nasze jednostki, a więc jadłodajnie, punkty wydawania odzieży, wydawania posiłków, tak? Świetlice też terapeutyczne mamy. To wszystko jest po to, żeby, żeby służyło ludziom i generalnie ludzie o tym wiedzą i przychodzą.
No właśnie, prowadzicie przytuliska na terenie Częstochowy, prowadzicie też taki dom, ośrodek samotnej matki.
Tak.
Sporo jest takich miejsc, ale ja już nie mówię o takich osobach, które nie mają własnego domu, bo pomagacie właśnie takim osobom potrzebującym, które ten dom jeszcze mają, ale już są w tak trudnej sytuacji, że muszą zwrócić się o pomoc.
Mhm.
To jaką tę pomoc świadczycie?
Właściwie to przeróżną, bo począwszy od, od wykupowania leków, tak, które są potrzebne, poprzez właśnie wydawanie posiłków, odzieży, butów również. Tutaj nasza następna akcja będzie też tego dotyczyła, a zima się zbliża, więc to jest ważny, ważny temat. Ale także Pomagamy właśnie w, w tych świetlicach socjoterapeutycznych. Dzieciaki tam mają naprawdę dobre miejsce, sprzyjające ich rozwojowi. Ale także tutaj Pani już co prawda wspomniała o naszych przytuliskach, tak, to są osoby, które nie mają własnego dachu nad głową, ale też bardzo dużą naszą atencję mają, tak, i, i pomagamy im w różnych również dziedzinach.
Mówiła Pani o tych świetlicach środowiskowych. Oczywiście tutaj ta taka najważniejsza właściwie akcja, Tornister Marzeń. W tym roku Tornister Marzeń dwa tysiące czternaście to właśnie z myślą o takich dzieciach, których rodziców nie jest stać na to, żeby dzieciom zakupić przybory szkolne, pomoce naukowe, książki, podręczniki.
Mhm. No właśnie zrobiliśmy to w tym roku bardzo kompleksowo, bo zaczęliśmy od podręczników. Wiadomo, kończy się rok szkolny, rodzice już zaczynają się rozglądać za podręcznikami, które są drogie po prostu. I nie wszystkich stać na to, żeby po prostu zakupić swojemu dziecku. Zaczęliśmy tę akcję od końca czerwca. Bardzo dobrze ona się rozwinęła i, i, i również zakończyła.
A to dzięki pomocy darczyńców.
Obliczyliśmy. Tak, jak najbardziej. Caritas Częstochowska współpracowała, współpracowała i współpracuje dalej z Caritas Polska i dzięki właśnie tej współpracy rozdaliśmy około tysiąc pięćset różnych podręczników, nowych, tak? I pomoc uzyskało, no właśnie, szacujemy, że dwieście rodzin, tak? dwieście cztery rodziny. Więc to jest naprawdę dobry, dobry wynik. Później była akcja Tornister Marzeń, a więc te wszystkie książki, które już dzieciaki miały, mogły zapakować do tornistrów. I też tutaj dzięki Państwa em, zaangażowaniu mogliśmy tę akcję no, rozszerzać. Tak? Najpierw było trzysta tornistrów, później trzysta pięćdziesiąt, doszło do czterystu tornistrów i wszystkie one zostały rozdane osobom, które faktycznie tych tornistrów potrzebują.
A te osoby zgłaszały się właśnie do, do Państwa po tę pomoc?
To znaczy, my mieliśmy taką procedurę, że przede wszystkim te osoby zgłaszały się do parafii. I, i tam żeśmy...
I tam zgłaszały zapotrzebowanie.
Tak, tak. I tam, no i parafie oczywiście zgłaszały do nas to zapotrzebowanie i tam żeśmy dostarczali tornistry. I mamy też taki odzew, że bardzo te tornistry się podobały, są naprawdę dobrej jakości i sądzę, że dzieciaki naprawdę poszły z uśmiechem do szkoły i o to właśnie nam chodziło.
I teraz kolejna akcja, również z myślą o potrzebujących, o biednych rodzinach. Program Embargo, właściwie całkiem niedawno zainaugurowany. Tony warzyw i owoców trafią do takich potrzebujących rodzin z regionu częstochowskiego.
Tak jest. To już zapewne Państwo wiedzą, że Częstochowska Caritas prowadzi taką akcję embargo, czyli rozdysponowywujemy te nadwyżki żywności, które zostają w Polsce ze względu właśnie na, na rosyjskie, rosyjskie embargo. Dzisiaj mamy kolejną dostawę jabłek. Na razie zaczynamy od jabłek, ale przed nami też różne też warzywa i, i inne owoce, które będziemy przekazywać do domów pomocy społecznej, tam gdzie funkcjonują nasze jadłodajnie, tam gdzie funkcjonują jadłodajnie, które są organizowane i prowadzone przez zakony, tak, przez parafie. Wszędzie tam będzie ta żywność dostarczona, ale również do osób indywidualnych, które się do nas zgłaszają. One też dostaną Właśnie, no, jabłka, marchew, warzywa, takie różne rzeczy.
No właśnie, pani dyrektor, ktoś może powiedzieć, no to tylko jabłka. Tylko albo aż.
Um. <laughs> Oczywiście punkt widzenia może być różny, tak? Można powiedzieć tylko jabłka, ale można też powiedzieć, no właśnie, te dzieci, tak, które idą do szkoły, nie mają takiej możliwości, żeby to jabłko do szkoły wziąć. Więc to jest aż jabłko.
Często nie jedzą rano śniadań.
No właśnie.
Jedyny posiłek to jest ten zjedzony na przykład w szkole, bądź zapewniony przez świetlice środowiskowe.
Bardzo często tak jest. Więc ja myślę, że, ja myślę, że trzeba do tego podejść bardzo tak racjonalnie. Mamy czym się podzielić, rozdajemy to, to jest potrzebne i myślę, że, że o to właśnie chodzi w pomocy, prawda? Nie zawsze musi być to takie wielkie wow, ale ta drobna pomoc też jest niezwykle ważna.
No właśnie, ta drobna pomoc zaczyna się już na etapie szkoły. Przecież szkolne koła Caritas działają od wielu lat. Właściwie to dzieci włączają się w niesienie pomocy już dzisiaj.
Tak, i to jest, to jest fantastyczne. Ostatnio mieliśmy spotkania właściwie dwa dni, piątek, sobota, ze szkolnymi kołami Caritas, które działają właśnie w naszej diecezji. I y, przyjechało mnóstwo dzieciaków, bardzo chętne do pomocy. Postanowiliśmy, że będziemy wspólnie prowadzić taką Akademię Wolontariatu. Będziemy my tutaj z centrali wyjeżdżać też do nich, żeby, żeby mówić im o idei wolontariatu, żeby one to świadomie...
A tego wolontariatu trzeba się uczyć?
Tak, trzeba się uczyć, trzeba, trzeba wiedzieć też, jak dobrze pomagać. I myślę, mhm, jak dobrze pomagać, to znaczy trzeba rozeznać potrzeby i trzeba wymyślać coraz to nowe formy i pomocy, i zdobywania również sponsorów, bo to jest kluczowa sprawa.
No to jak dobrze pomagać? Tej chętnej młodzieży nie brakuje do niesienia pomocy?
Myślę, że na tę chwilę możemy powiedzieć nie, nie brakuje, ale zawsze jesteśmy otwarci i jeżeli będzie coraz, jeżeli będzie nas więcej, będziemy mogli więcej pomocy czynić.
Pomagać może każdy. Szukacie właściwie wolontariuszy w każdym wieku, tak. którzy mogliby pomóc, pomóc w tych różnych jednostkach, które prowadzicie na terenie miasta.
Tak, przede wszystkim akcentujemy tutaj wolontariat młodzieży, dzieci i młodzieży, ale tak jak Pani tutaj wspomniała, y, oczywiście jesteśmy tutaj otwarci na wolontariat osób dorosłych. Często y, osoby, które y, no, są już w wieku takim emerytalnym, mówią, no nie za bardzo wiemy, co teraz zrobić, prawda?
Z tym wolnym czasem.
Tak właśnie, zapraszamy. Tutaj przez lata na, w naszej, w naszej jednostce w Domu Miłosierdzia przy ulicy Rapackiego funkcjonowała kuchnia właśnie dzięki paniom, które były wolontariuszkami. I teraz akurat tam nie ma, nie ma kuchni, tylko wydajemy posiłki, ale cały czas utrzymujemy z tymi właśnie paniami kontakt, bo one, że tak powiem, przekwalifikowują się, tak?
Ludzie chętnie właśnie udzielają się w tej działalności wolontaryjnej, no bo no nie ma zarobku, o tym trzeba powiedzieć. To jest działalność bezinteresowna, która nie wiąże się z jakąś działalnością dochodową.
Mhm.
Tak, ale myślę, że mm, czymś bezcennym absolutnie jest uśmiech dziecka, tudzież jego rodziców, którzy, e, którzy wiedzą, tak, że dziecko potrzebuje operacji i my możemy, my jako Caritas Częstochowska możemy ich w tym wesprzeć. I, i ta ich radość, tak, że może się odbyć ta operacja, że jest szansa, że, że dziecko będzie zdrowe, to jest po prostu bezcenne.
Pani dyrektor, teraz zbliża się tydzień miłosierdzia. W związku z tym tygodniem będą Państwo organizować na terenie Częstochowy różne akcje. Wiem, że na Placu Biegańskiego ma się coś ciekawego odbyć.
Tak, i jedna z takich właśnie centralnych naszych akcji to jest akcja Wybierz coś dla siebie, która odbędzie się właśnie na Placu Biegańskiego ósmego października w godzinach od dwunastej do piętnastej. Będziemy pokazywać, jak dobrze pomagać. W tej akcji wezmą też udział wolontariusze, a jak to tak będzie naprawdę wyglądać, to zapraszam ósmego października na Plac Biegańskiego.
Pani dyrektor, jakie najbliższe plany? No teraz właśnie mówiła Pani o tym, że będziecie między innymi zbierać obuwie w związku ze zbliżającą się zimą. Co jeszcze? Bo to jest trudny czas, generalnie wtedy potrzebujących jest naprawdę dużo.
Tak, poza tym, drodzy Państwo, zapełniają się nasze przytuliska. Już teraz mamy, tak, tak, już teraz właściwie mamy obłożenie w osiemdziesięciu procentach, więc to zostaje tylko dwadzieścia procent, tak?
Już się zaczyna, bo to już jest ten czas.
Już więcej nie damy rady obsłużyć potrzebujących, więc to, to jest, to jest ta jedna sprawa. A druga kwestia to, to właśnie obuwie, tak? Niezwykle potrzebne zimą. Sami, sami wiemy, bo widzimy, przechodzimy alejami, że czasami jest zima, a, a dzieciaki chodzą w trampeczkach. Więc trzeba im pomóc, trzeba pomóc też ich rodzicom, właściwie wszystkim.
Chodzi tylko o obuwie, czy, czy, czy także odzież typu kurtki?
Nie, nie, chodzi o odzież, a szczególnie właśnie taką odzież zimową, bo Państwo teraz przynosicie do nas odzież letnią, tyle, że nam właśnie w tym momencie potrzeba odzieży zimowej, żeby pomóc, no, ogrzać się, tak?
Jeśli chce ktoś rzeczywiście pomóc, to do siedziby przy ulicy Staszica, tam przychodzić?
Tak, tak, zapraszamy do nas przy ulicy Staszica pięć. Jesteśmy otwarci dla Państwa od godziny ósmej do godziny szesnastej, także bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszamy.
My również apelujemy o tę pomoc przed zbliżającą się zimą. Ja dziękuję bardzo za rozmowę i za to spotkanie.
Bardzo Pani dziękuję.
Moim Państwa gościem była Beata Kociołek.